Takie śrubunki dokupa-, dokupowałem. Wam pokażę jak. Takie śrubunki potrzebne były. Pokażę wam, jak to te śrubunki powinny chodzić. To jest całe kompletne śrubunki, co mi są potrzebne do wody. To wchodzi do góry. Może być na dół. Następnie to jest łącznik. Tu się wkłada. I już. I tym można kręcić jeszcze. Gotowe. Tu dokręcić jeszcze można. Tu się te, albo te podokręcać i gotowy jest śrubunek. Tak jest też elegancki. Dokupiłem taki yy, prosty do obsługi. Tu jest taki jeden jeszcze jest potrzebny, taki bardziej. To jest trochę inny. Wkręca się tu i tu. Łączy się zawór z zaworem. Taki właśnie śrubunek był mi potrzebny. To jest ile? Yy, półtorej? No taki. Taki śrubunek szukałem. Jeszcze na, na, na ten śrubunek trzeba pakuły nałożyć i wkręcić do wody. Ten, co mi wyrwało. Taki właśnie śrubunek. Ale ten jest najlepszy, mi się wydaje. To jest masywniejsze. Tego już nie rozwali. To jest łączeniówka taka specjalna. To można odkręcić. Widzicie? Eleganckie. Mi się zdaje, to, to zda, zda rezultat teraz. Te trzy rzeczy. Hmm? To idzie tak. To można nawet tu dokręcić. Kręcić. O. Pasuje kulą. Będzie łączyć wodę. Tu dokręcić. Tak wchodzi. Ta końcówka. Odwrotnie. To można dojść znowu odwrotnie. Na różne sposoby. Tu możemy wkręcić do góry. Ale tam u góry idzie zawór, tak? Skoro idzie zawór, to to idzie do zaworu. To do zaworu. Zawór dosuwamy tam do ściany, do tamtego zaworu, przykręcamy. I cały zestaw gotowy. Ile to roboty, ile, ile jeżdżenia. To jest, to, to jest prosty zestaw. Łącznik taki, o. Widzicie Państwo?
O. I tu jest właśnie gotowy o taki. Jest taki zestaw. Tu można się porządnie skręcić, tu skręcić kluczami i nie trzeba paku. I tu jest następny. To o ten śrubokręt mi chodziło, ale dokupiłem jeszcze w razie wpadki taki i taki. O to mi chodziło cały czas. Do wody.